Czakuś, zejdź tutaj. Siad. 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 Brawo. Czekaj. Brawo. Kładziemy na razie tutaj. Daj łapę. Daj łapkę. Daj łapkę. Brawo. A drugą łapkę może? Brawo. O, jeszcze raz, bo się nie nagrało. Sorry. Brawo. Czakuś, a wstań, a zrobisz hop? Czekaj, a co, co ja robię? Hop, zrób hop. Hop, wyżej. No. Oj, oj, spadniesz. Ale proszę, widzowie, należy się naszemu pieskowi. Czekaj, jeszcze siad, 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 siad. No dobrze, ale daj łapkę, daj łapkę, daj łapkę, daj łapkę. Brawo, proszę. Kosteczka. I sobie poszedł gryźć. Słodziutki. Trzeba go pogłaskać. Widzowie, dla tego słodziatka zostawcie